Nad zalewem Nakło-Chechło trwają przygotowania do sezonu wakacyjnego. Przy brzegu można już zobaczyć kosiarki do roślinności wodnej. Jest tylko jeden problem – roślinności nie widać, ponieważ nadal jest za zimno. Gmina Świerklaniec prawdopodobnie nieco się pospieszyła. Jak udało nam się ustalić, prace zostały wstrzymane. Mają rozpocząć się w połowie maja i zakończyć do dwudziestego czerwca. Koszt takiej usługi to sto dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych netto.